Cześć, wracam może z nietypowym unboxingiem albo raczej prezentacją produktów reklamowych z Politechniki Częstochowskiej, które, no, tak jakby mówiąc, otrzymałem możliwość przejrzenia, popatrzenia, przetestowania, może nawet kilku produktów, które pojawiały się na przestrzeni ostatnich lat, plus też tych najnowszych. Wiadomo, że jakoś tam tych reklamowych notesików, karteczek do przyklejania i tak dalej, no nie będę Wam pokazywał, bo to nie ma sensu. Ciuchów też niestety, bo uważam, że akurat produkty reklamowe szkół, nawet wyższych, są po prostu tandetne i nieadekwatne cenowo. Dlatego skupmy się na artykułach, które były kiedyś, a także obecnie. I zacznijmy może sobie od takiego gadżetu. Jest to powerbank Politechniki Częstochowskiej. Taki nietypowy, fajny kształt, ogólnie wszystkie rzeczy są i logo. Ładne napisy. Ktoś się postarał, że jednak to było fajnie odlane z gumy albo z innego elastomeru. Plus jeszcze nadruk też właśnie zrobiony na tym. Podejrzewam, że to kosztowało więcej kilkakrotnie niż sama zawartość, czyli ten pendrive. Pendrive ogólnie w wersji dwa zero, zresztą niespecjalnej jakości. Znaczek C E plus przekreślony koszt, to znaczy, żeby nie utylizować w zwykłych śmieciach ze względu na elektronikę. W sumie to bez znaczenia i tak poszłoby do zmielenia. Taka mała ilość, fakt faktem tylko, że ta guma może być toksyczna dla środowiska. No, czy to się trzyma jakoś super w tym? Nie trzyma się jakoś super. Jeśli chodzi o pojemność, nie wiem. Ja z takich rzeczy nie korzystam, dlatego że w obecnych czasach kupowanie pendrive'a, który obsługuje standard dwa zero, nie ma sensu. Chyba że tylko kupujecie do muzyki, żeby puszczać z, z U S B w aucie. Tak, to wtedy ma to sens. Albo jeśli przenosicie same dokumenty typu Word, PowerPoint, P D F w mniejszych i w większych ilościach. To jest właśnie akurat ta nietypowa rzecz. W ogóle zobaczmy, czy da się coś podostrzyć.
Nie, ale widzę, że iPhone ma problem z tym czerw-, z tą czerwoną poświatą. Nie wiem, czy to będzie widoczne na nagraniu, ale jest widoczne u mnie na ekranie podczas nagrywania. No mniejsza o to. Pendrive ogólnie rzecz ujmując tandeta, nawet jeśli by miał sześćdziesiąt cztery giga, no to kupę czasu musi zejść, zanim w ogóle zostanie zapełniony. Bryloczek, Politechnika Częstochowska P trzy, bardzo ładnie wykonany. Znaczy ogólnie widziałem takie same, tylko z innym logiem. To chyba nie jest przyklejane, a może? Ta blaszka prawdopodobnie... Chwila, ja sobie zobaczę. Czy ona się trochę przekręca na boki? Nie wiem. Znaczy bardzo ciężki, kawał żelastwa. Osobiście uważam, że taki gadżet, szkoda po prostu inwestowania pieniędzy szkoły na produkcję czegoś takiego. Dla mnie to jest, to jest śmieć. Chyba że do auta, do kluczyków to może, ale to jest, tak jak mówię, to jest bryloczek, który normalnie można kupić na Allegro w hurtowych ilościach i jest dostępny mm, po prostu za grosze, tak? Z nadrukami różnymi albo bez nadruków. Zobaczmy sobie kubek termiczny. Najgorsze jest to, co zauważyłem w tym kubku. Kubek jest ogólnie dostępny w opakowaniu Zikox. Może z tej strony pokażę. Jedyne, co go wyróżnia, no tu macie item cztery pięć zero osiem, pewnie na AliExpress za, jest za pięć złotych. Black Negro. <clears throat> Chociaż to jest wersja biała. Ewidentnie wykonany fabrycznie źle przez Azjatę, czyli w, w Chinach, bo coś w środku lata i jest to zamknięte. Mnie coś takiego by irytowało. To będzie słychać. Nie wiem, ja takie coś akurat jest niedopuszczalne. Ewentualnie można by było odkleić tą piankę, ale prawdopodobnie nie udałoby jej się ponownie przykleić, bo pewnie jest jednorazowa, a taśma na tyle mocno trzyma, że prawdopodobnie by doszło do jej przerwania. No tak niby są metalowe ścianki, w środku jest metalowa ścianka. Prawdopodobnie tutaj pod spodem też jest, albo właśnie nie ma, tylko na tym plastiku jest ta izolacja. Osobiście kubek mega tandetny. Lepsze za dziesięć złotych zdarzało mi się w marketach kupować, nawet otrzymywać w, w pracach, jak zmieniałem. Tyle fajnie, że tutaj jest, można sobie zablokować to otwieranie.
Na pewno nie jest to w stu procentach super szczelny kubek, więc nie radziłbym go przenosić w torbie, w plecaku. Jedyne, do czego się nadaje, to do przenoszenia w ręku. Z kolejnych gadżetów mamy głośniki, które akurat w tym roku są dostępne. Opakowania aktualnie nie mam pod ręką, ale jest taka załączona instrukcja. Pewnie na Allegro firma, która je robi pod materiały reklamowe, po prostu sprowadza to z Chin. Czy tutaj coś pisze? Speaker, głośnik model V trzy pięć zero zero, importer Axpol Trading spółka z o o. Ziotniki. Chwila, spróbujmy sobie wyostrzyć. Suchy las. No. Ładowanie głośnika odbywa się przez taki kabelek z archaiczną wtyczką mini U S B. O dziwo kabelek jest też w dwie strony dwufunkcyjny, bo również ma wejście jack, czyli ma port A U X, poprowadzony też przez tego mini jacka. Ładuje się podpinając do zwykłego portu, znaczy do zwyk-, przez zwykłą wtyczkę U S B A. No, mega kiczowate akurat. Ale muszę przyznać, że całkiem głośno gra. Lipnie, ale jeśli dostalibyście taki za darmo, to warto. Tutaj jest trochę informacji o łączeniu, połączeniu przez złącze A U X, ładowaniu, funkcje przycisków, środki ostrożności, importer, no to akurat tam nic szczególnego. Głośnik bezprzewodowy, obsługuje karty S D, micro S D oczywiście, wejście A U X trzy i pół milimetra. Czy możecie użyć innego kabla A U X? Czy... Nie, sorry, nie możecie użyć, bo tu nie ma, nie ma tutaj wejścia mikro, znaczy mini, mini jack. Nie ma wejścia mini jack, więc musicie korzystać z takiego kabla albo sobie samemu stworzyć nową przejściówkę z, z mini jacka, znaczy z mini U S B na mini jacka. Taka jest prawda. Niby trzy watowy, cztery ohmy, napięcie w trakcie ładowania pięć woltów, napięcie baterii, no to akumulatorek litowo-jonowy jest trzysta miliamperogodzin, zniekształcenie S R N, zasięg osiem metrów. Powiem tak, gra to całkiem ok, jak za darmo, ale w życiu bym nie dał za niego nawet dziesięć złotych. Tak po prostu. Po prostu wali kiczem strasznym.
No i tutaj macie jeszcze raz rozpisane, jak ładnie ten głośnik wygląda. A, <clears throat> nie ma co. A tutaj jest już po angielsku, to też nie będzie potrzebne. Wyostrzmy sobie obraz na tym, bo wcześniej miałem automatyczny pomiar. Głośniczek ma wbudowany mikrofon, więc może pełnić funkcję zestawu głośno mówiącego. To mini U S B. Myślałem, że już nigdy więcej w głośnikach nie zobaczę, ale jednak się zaskoczyłem. Nie wiem, kto wybiera na Politechnice te gadżety reklamowe, ale chyba nie jest ta osoba w pełni zdrowa, ani nie zna się na sprzęcie, a po, jednak po Politechnice człowiek powinien się spodziewać czegoś więcej. Sam głupi nadruk wykonany jakąś taką metodą właśnie sitodruku średni, no ale mniejsza o to. Nie będę go włączał, ani nie będę go testował, bo nie ma sensu. Ogólnie nie rekomenduję. Co tu jeszcze mamy? Z rzeczy aktualnie dostępny bodajże pointer, rysik, długopis i wszystko w jednym, a także latarka. Uwaga na laser, nie świecić sobie po oczach, bo możecie sobie zrobić poważną krzywdę. Inaczej może odkleić Wam się siatkówka, a głupio jest stracić wzrok z tak błahego powodu. Długopis, grubo piszący. Wkłady są wymienne, tylko inaczej trzeba go rozkręcić. Tu są baterie akurat do pointera i do latarki. Żeby nie było, zademonstruję Wam, jak działa laser. Uważam, że jest spoko. W zestawie są jeszcze trzy baterie wymienne, jak te Wam się wyczerpią. Więc tak, to jest super. Latarka uważam, że też nie świeci najgorzej. Taka, żeby sobie przyświecić na przykład jak szukacie kluczy albo w kompletnie ciemnym pomieszczeniu. To tak, nadaje się. Plus oczywiście taka gumka, możecie tego, z tego długopisu korzystać. Jak w ogóle ja go chyba powinienem dać, być w stanie rozkręcić. Chyba że długopis jest jednak jednorazowy. To też tak może być, no. <clears throat> Albo inaczej.
Tu chyba trzeba wykręcić ten wkład i dopiero da się wymienić wkład piszący. Czyli chyba jednak nie jest źle. Raczej jest jak najbardziej do użytku wielokrotnego. A już myślałem, no taki kiczowaty długopisik. Na Allegro prawdopodobnie kosztuje dwa trzy złote, na AliExpress pewnie złotówkę. Tylko ze słabszymi bateriami, bo najtańsze pewnie wrzuca Azjata kompletnie. Zresztą tutaj może być tak samo. Spoko, no spoko gadżet, taka pierdółka. Oczywiście ta płytka dotykowa jak najbardziej działa. Ja sobie wezmę tableta, pokażę Wam na przykładzie YouTube'a. Normalnie działa przewijanie. Jak widzicie, subskrybuję parę różnych kanałów. Także oglądam dużo amerykańskiego YouTube'a. Także no, nie mam zastrzeżeń co do działania, ale to jest po prostu kicz i tandeta. Cóż zrobić? Odłóżmy sobie to na bok. Pudełeczko, no, pudełeczko fajne na długopis. Teraz większość takich jest. Powerbank cztery tysiące miliamperogodzin. Mm, on był dostępny jakiś czas temu prawdopodobnie, na pewno nie jest dostępny w tym roku. No to tutaj będzie akurat unboxing. Jak widzicie, jest kabelek U S B A do aż na trzy wtyczki. Jest Lightning, jest mikro U S B i jest jeszcze stare złącze od iPada. Chyba. Raczej nie do konsoli PlayStation. No, zdziwiłbym się, no ale mniejsza. Oto. Co tutaj jest z ciekawszych informacji? Czy, czy piszę, jakim prądem się ładuje? Chyba nie.
Dobra, po angielsku to nie. Na wyjściu powinien dawać jeden amper. pięć wolt, jeden amper, no to taki też lichy już powerbank, już się takich nie kupuje. O, ładny nadruk yy, łazika, yy, testowanego raczej na Ziemi, bo nie w kosmosie. <laughs> Yy, ładowanie przez mikro U S B. Co tu jeszcze ciekawego jest? Nie ma żadnych informacji na tym. Ok, jest kabelek zintegrowany, też z mikro U S B. Co tu jeszcze jest? Tu coś jest. Aha. Jest przejściówka z mikro U S B na Lightninga. Ładnie schowana w całym powerbanku. Jest wyjście standardowe U S B. Więc podejrzewam, że można go ładować. W sumie chyba nie można go ładować przez ten port mikro U S B. Zdziwiłbym się, jakby się dało, ale może akurat jest jakoś tam rozwiązane to ładowanie przelotowe. Przejściówka, nie wiem czy dwupinowa, czy czteropinowa, ewentualnie pozwalająca, by podłączyć jakieś urządzenie host U S B albo po prostu inny kabel i żeby działało szybkie ładowanie. Nie mam pojęcia. Hmm. Możliwe, że jest tutaj host U S B, bo jednak powerbank wykrywa jakieś połączenie. Możliwe, że tam jest jakieś zwarcie na pinach do wykrywania właśnie urządzeń host. Ogólnie powerbank bardzo fajny. Znaczy fajny. Cienki, lichy, ale się nada. Tak po prostu czasem się takie rzeczy przydają. I co tu jeszcze mamy? Taki jakiś ładny zestaw pióro i długopis, jak widzę, w etui. Etui fajne, miękkie w środku. Made in China oczywiście gdzieś tu pisało. A, pisało na takiej tekturce, w której to było jeszcze, ale no, tekturka była przeze mnie odłożona. Zobaczmy sobie, jak to jest wykonane. Akurat ten zestaw chyba jest najbogatszy ze wszystkich takich gadżetów z Politechniki. Najsensowniejszy. No wiadomo, że chiński produkt, podejrzewam, że kosztował kilkadziesiąt złotych. Na AliExpress pewnie można kupić za Właśnie, za ile? No i sprężynka mi poleciała, przykleiła mi się do tego. Za dwadzieścia trzydzieści złotych bądź czterdzieści. No to akurat tutaj fajny jakościowo mniej więcej produkt trafili. Plastikowy, ale wygląda stylowo, tak? Tak po prostu. Tutaj elementy się nie odkręcają. Ja sobie tą sprężynkę już wyciągnę, żeby nie było. Gdzieś tu miałem wykałaczkę. O. Nie chcę zgubić. Sprężynka powinna być tu schowana, bo prawdopodobnie tu idzie jakiś wkład. Właśnie nie wiem, czy tutaj jest typowe pióro też, czy... Bo tutaj to nie jest pióro, to jest długopis. A może tu jest długopis? Tu jest długopis. O. A to co to jest? Aha, też wkład. Może atramentowy nawet. O, widzicie, jak jest zestaw z dwa tysiące dziewiętnastego albo dwa tysiące dwudziestego roku to było. Yy, ale to jest długopis. To nie jest pióro. Właśnie. To jest najśmieszniejsze w tym. I po co zatem dwa długopisy brać? Jak i tak w sumie ani jeden, ani drugi nie wygląda. Yy, Znaczy, ja myślałem, że to w jednym jest pióro, ale się, jak widać, rozczarowałem. Zróbmy sobie zoom na końcówkę. Trochę się usmarowałem. Ta końcówka się nie wykręca, więc on musi się wykręcać gdzieś tutaj albo na samym końcu, ale też nie. Czyli musi być tutaj koniecznie. Chyba nie tak go powinienem zdemontować. Coś mi się wydaje. A tutaj macie taki wkład znowu, zwykły. Więc chyba jednak w ten sposób się demontuje. Skoro w tym przypadku po prostu wystarczy go pociągnąć w ten sposób i ten element trzeba przełożyć potem do nowego wkładu.
No tutaj niestety ta końcówka w ogóle nie idzie, więc na sto procent nie jest to ten element. Wkręćmy sobie ten wkład jeszcze raz. Zobaczmy, jak wygląda skówka, znaczy skówka, ta końcówka na tym. De facto to jest toćka w toćkę to samo. Możliwe, że to są dokładnie... Nie, jednak nie. Jest inny środek chyba. Tak, jest inny środek. Tak, środkiem się różnią, różnią. Tu są dokładnie te dwie same części, ale środek plastikowy w środku jest inny, bo tutaj ma za zadanie pełnić rolę zwykłej skówki, a tu ma za zadanie pełnić rolę pokrętła do wysuwania długopisa. Fajnie to działa. Znaczy, w sumie ja myślałem, że będzie pióro i jestem rozczarowany, ale cóż, to też nie wygląda źle. Tylko dwa długopisy to taki średni według mnie pomysł na gadżet reklamowy. Ja bym promował jednak na Politechnice, żeby te zdolności manualne również pisaniem piórem w jakiś sposób rozwijać. Wyostrzmy sobie na gadżety. I to by było na tyle. No cóż tu mogę więcej powiedzieć. No, fajnie to wyglądało, a przyszło rozczarowanie z rozpakowaniem i tyle. No. Zdarza się. No, tak w ogóle to jeszcze mam tutaj pod ręką miarkę z Politechniki. Mm. Ale prawda jest taka, że takie miarki już dostawałem z różnych firm, więc no tutaj akurat mam, y, co używałem do klejów i farb, więc no jest trochę umazana, ale to jest dokładnie to samo. To jest to samo, można sobie kolor wybrać, nadruk wybrać. Akurat w mojej zdemontowałem kółko, bo mi zaczepiało się o kieszeń. Ale ogólnie miarka za złotówkę z AliExpress. Nawet chyba można kupić hurtem kilkadziesiąt sztuk za parę złotych, więc No takie średnie te gadżety. No. Tym akcentem bym kończył. Może coś z tego jeszcze przetestujemy na żywo. Może głośnik przy jakiejś innej okazji, bo na dzisiaj na pewno nie. Zbieram się powoli do pracy. Może się jeszcze uda trzy krótkie filmiki nagrać. Zobaczymy. Jeśli się podobało, to zachęcam do lajkowania, subskrybowania kanału. Trzymajcie się, hej!